Halo, tu ciapa. No teraz widzicie mnie znacznie lepiej. Witam Was już w 9. filmie o Samsungu. W dzisiejszym materiale na prośbę Kapisza przejrzymy sobie <laughs> Hannah Montana Linux. Po raz kolejny dziękuję Kapiszowi za propozycję i że nie mam psychy tego uruchomić na Samsungu. No jak widać mam, <laughs> widzisz to po materiale chociażby. Tak więc dobra, podpinamy sobie pendrive'a i rozpoczynamy z tym. Kurde, o ile trafię w ten slot, o nareszcie. Tak więc odpalamy tą machinerię. O matko. <laughs> Ojej. No to zaczynamy, proszę Państwa. Hannah Montana fucking Linux. O Jezu. <laughs> Boję się, co się z tym stanie. <laughs> Ale zobaczmy. Tak więc install Hannah Montana Linux. Enter. Mamy szary ekran. No i <laughs> czas na ładowanie. Myszka widzę, że mi się zaświeciła. Tak więc coś tutaj już zaczyna robić. USB mi ledwo co świeci, ale tego nie widać, bo sfokusowałem ekran. Wiecie co wam powiem? Ciekaw jestem, kto zrobił tą dystrybucję Linuxa. <laughs> Prawdopodobnie jakiś psychofan tejże serii na Disney Channel. No ale zobaczmy, co tutaj będzie. Widzę, że się pasek zmienił nagle z bomby. Welcome! Ready to install? No, jestem ready. Widzę, że rozdziałka jest kwadratowa, nie jest w żaden sposób ta instalka dostosowana w ogóle pod rozdzielczości panoramiczne, widzę. Powiem wam tak, to jest stara dystrybucja Linuxa, ona nie jest taka nowa. Ona jest wręcz, no, w miarę starawa jeszcze, ale patrzcie, ma jeszcze język polski, co ciekawe. <laughs> Jeśli jest dostęp do internetu, można zapoznać się z informacjami o wydaniu. Dobra, klikamy dalej. Standardowa procedura, wybieramy sobie strefę czasową, już nam się automatycznie to wzięło. Wybieramy sobie układ klawiatury na polski. W ogóle patrzcie, mamy jeszcze tutaj pole, gdzie możemy sobie testować nasz układ klawiatury, więc fajnie. Przygotowywanie miejsca na dysku przed, po. I tutaj widzę, że nada sobie etykietę Kubuntu w ogóle, patrzcie. Użyjemy sobie cały dysk, nie będziemy nic dzielić na partycję, bo to nie ma sensu. Wpisujemy swoje dane użytkownika. Wprowadzone hasło zawiera mniej niż 8 znaków? Walić to. No i podsumowanie na koniec, co my tutaj żeśmy zrobili. Klikamy zainstaluj. No i w tym momencie nasz dysk robi papa. Nasze Lubuntu poprzednio zainstalowane w poprzednim odcinku robi do widzenia na rzecz właśnie <laughs> Hannah Montana Linux. Dioda z dyskiem widzę, że się świeci, tak więc dzieje się. Obliczanie plików do kopiowania, czy coś w tym stylu tam pisał, przeglądanie plików. Tak więc dobra, za czym to się zrobi, to ja szybkie ZW, zaraz będę.
Instalacja zakończona. Instalowało się to, nie wiem, z 4 minuty chyba. W miarę szybko. Tak więc dobra, restartujemy i sprawdźmy, co z tego wyjdzie. <laughs> Już się boję. Hannah Montana Linux, cofający się pasek. <laughs> W ogóle, co to jest za niebieski prostokąt? Czy to był jakiś placeholder, czy coś? Nie wiem. Please remove the disk. Dobra, no to wyjmujemy pendrive'a, a nie dysk. Klikamy Enter, no i restartujemy. No i zobaczmy, co z tego wyszło. No. <coughs> Czemu to jest takie małe? <coughs> Jezu. Ja się zakrztusiłem. Welcome to Samsung Montana. <laughs> Ojej, co to jest? Ale patrzcie, jest już tego, rozdzielczość panoramiczna. Tak więc na ekranie logowania mamy tak, mamy Hannah Montanę, mamy Tuxa z Hannah Montana w środku. No i <laughs> to wygląda niedorzecznie. Zobaczmy typ sesji. W ogóle patrzcie, mamy jeszcze typ sesji, mamy KD, mamy failsafe oraz domyślną tutaj sesję. Zobaczmy jeszcze menu. Aha, tutaj to jest wszystko do restartowania, okej, rozumiem. No to dobra, logujemy się. <laughs> Co się stało? Co tu mi się ładuje teraz? Co to jest? Czy to jest ekran powitalny, czy coś? Muszę tu coś kliknąć? O, musiałem kliknąć chyba. End? No i nie widzę efektów tego wszystkiego. Widzę, że dysk tak mryga, mryga, więc może coś tutaj konfiguruje, nie wiem. Co to za jumpscare? O Jezu. <laughs> No dobra, <laughs> witamy na pulpicie. O, jest tutaj był jakiś dźwięk, tylko jest bardzo cichy. Mam na stówie dosłownie te głośniki, co i było takie ciche? Ja nie rozumiem. Aż kurde, telefon mi zaczął lagować. Dlaczego? Ale dobra, zobaczmy sobie, co my tu mamy na pulpicie. A więc dobra, zobaczmy, z czym to się je. Na start już rzuca się w oczy to, że pasek nie jest dociągnięty do końca. Ta dystrybucja chyba była robiona specyficznie pod monitory 4x3, stąd pewnie ten efekt. Mamy tutaj desktop folder, zobaczmy, co to jest. Czy to jest odnośnik do dysku twardego? Tak, to jest odnośnik do dysku twardego. No kurde, wszystko brandowane Hanną Montaną. No gdzie nie spojrzysz, to masz Hannah Montanę. Nawet tutaj masz Hannah Montanę, wszędzie. Wejdę w opcję About Dolphin. Też jest Hannah Montana tutaj, nawet w ikonce jest malutka Hannah Montana, no bru. About KDE sobie jeszcze zobaczmy, to jest wersja 4.2.2, jakby ktoś chciał wiedzieć. Zobaczmy sobie jeszcze About Dolphin. To jest z 2008 roku, <laughs> więc no widać, jakie stare. Wersja 1.2.1 i Hannah Montana. No dobra, mamy tutaj trochę rzeczy. Tak samo jak w poprzednim Linuxie mamy tutaj wszystkie folderki odpowiednio, tak jak w Windowsie. Mamy także konfigurację ekranu. Tylko kurde, ładuje się to w trzech kopiach z jakiegoś powodu. Application crashed!
Ha! Dobra, sprawdźmy sobie może na początek jeszcze, co tutaj jest na rogu. Co to jest za przycisk? Zoom out, unlock widgets. O, coś do widgetów, widzę gadżety na pulpit. O, mamy tutaj jeszcze opcję <laughs> pulpitu. Sprawdźmy najpierw może to. Folder view. Możemy jeszcze to wszystko zmieniać. Motyw Oxygen. Aha, to tylko zmienia pasek, więc super. Sprawdźmy obrazki. Mamy kilka wariantów. Mamy z logiem. Mamy samo logo Hannah Montana Linux. <laughs> No i mamy ten wariant, który nam się załadował najpierw, czyli właśnie ten wariant bez loga. No i jeszcze dwa zdjęcia aktorki. Ogólnie muszę wam powiedzieć, że dawno tego tworu Disneyowego nie widziałem, kurde. Tak ostatnio jak widziałem, to chyba 12 lat temu jakoś, czy coś. Wiecie co, kurde, zmienię ten motyw, bo jest tak szpetny, że mi się nie chce nawet na niego patrzeć. <laughs> Sprawdźmy sobie jeszcze gadżety. Czym są te gadżety? Tutaj się gdzieś one uruchamiają. Chyba gdzieś w tym miejscu. Może tutaj. Plasma Dashboard. He? Widget Dashboard? Dobra, sprawdźmy, czym są te gadżety. Mamy tutaj sobie wszystkie gadżety na pulpit. Mamy notatki, mamy launcher wszystkiego. Mamy jeszcze jakiś słownik, w ogóle takie różne rzeczy. Z tym się zajmiemy później. Na razie weźmy sobie, wróćmy tam na ten nasz zwykły dashboard. Sprawdźmy menu start. To jest Kick-Off Application Launcher. Mamy tutaj kilka rzeczy na start. Mamy przeglądarkę internetową Konqueror. Google I'm Feeling Lucky. Serio? No, you feeling lucky. Ty chciało na YouTube'a mi przejść. Weszło na YouTube'a, <laughs> tylko z errorami, nie? Bo certyfikaty się nie zgadzają, ale to akurat wiadome jest. No nie ma nic, niestety. Ale weszło chyba na mój kanał na YouTube, więc no dobra, Feeling Lucky działa. No i ten Konqueror, jak wtedy sprawdzaliśmy, to jest 2008 rok. No mówię, no niestety, no to jest stare distro, tak więc no to będzie tak mniej więcej wyglądać wszystko. Personal Information Manager, co to jest? Contact, Upcoming Events, to jest jakaś przypominajka i klient maila. W tym kalendarz, lista rzeczy do zrobienia, jakieś feedy RSS, jakiś dzienniczek, jakieś notatki pop-upowe, jakieś kontakty. Matko jedyna, co to za programy są? <laughs> Nigdy tego sensu nie zrozumiem, bo to nie moje czasy niestety. System Settings. System Settings, no to... He! Nawet nie zdążyłem nic zobaczyć i mi wywaliło okno, co jest? To, że zeskrolowałem na... Aha. Nie mogę zjechać tutaj, ponieważ jeżeli tutaj użyję scrolla, okno zniknie z jakiegoś powodu, jak zjadę na sam dół. Tacho. Sprawdźmy wygląd. Możemy sobie manipulować wyglądem różnych rzeczy, ale zostawmy sobie to, co tutaj jest. Mamy jeszcze pulpit, to już sobie sprawdzaliśmy chyba. Albo nie. Multiple desktops. Widzę, że tutaj też są funkcje paru pulpitów, tak więc fajnie. Scrollem też możemy sobie tutaj zmieniać pulpity. Number of desktops. I można sobie zwiększyć tą liczbę, widzę. Czyli faktycznie da się to zrobić. Mamy jeszcze wygaszacze ekranu, których no, nie ma. No i jakiś launch feedback. No akurat Nie wiem. Mamy tu jeszcze dźwięki. Szkoda, że te dźwięki są bardzo ciche. Sprawdźmy głośność. Mixer. Frontmaster, PCM. No niby jest wszystko wymaksowane, ale nie czuję tego. A dobra, teraz jest wymaksowane. Zachowanie okien. Tu możemy sobie zmieniać zachowania okien w niektórych akcjach, na przykład właśnie zachowanie okienka, kiedy podwójnie klikniemy tutaj na jego pasek, możemy minimalizować albo maksymalizować okienko. Zobaczmy teraz. O, <laughs> nie ma. About me, no to mamy tutaj <laughs> informację o użytkowniku. O, jeszcze tutaj możemy wpisać sobie serwer <laughs> do tego, do maila. Dostępność. Co my tu mamy? Dostępność. Mamy tutaj, no, mamy tutaj slow keys, mamy tutaj sticky keys. Tutaj różne rzeczy do, nie wiem, do skrótów, na przykład właśnie sticky keys. Nie wiem, czy to jest do shifta. Chyba nie. Domyślne aplikacje, no to wiadomo, co to jest za narzędzie. To jest narzędzie do ustawiania aplikacji, do na przykład odpalania maili albo do odpalania rzeczy w przeglądarce. Możemy tutaj sobie Konquerora ustawić na przykład. Mamy Konquerora, no i mamy Konquerora. Region i język, no to to jest to samo, co nasz poprzednik Lubuntu miał. Ustawienia klawiatury, mamy tu jeszcze korektę wyrazów, mamy jeszcze tutaj oczywiście zmianę tego samego co w Windowsie, czyli tam waluta, no i jeszcze tam jakieś symbole. Data i godzina, no to tutaj już poniżej wiemy, do czego to wszystko jest. Mamy jeszcze zakładkę zaawansowane, ale tym nie będę się zajmował, bo <laughs> nie wiem, do czego to jest. Dalej mamy Instant Messenger. Co to jest? Czy to jest klon MSN-a? Czy coś w tym stylu? 2008 rok znowu. O matko, set status. Tu widzę jak gadu gadu, klon MSN-a, czy coś w tym stylu. Czy coś mówiłem, że to klient MSN-a takiego, nawet AIMA w sumie też. O, gadu gadu, Polish im <laughs> service. Śmiesznie by było, jakbym wpisał tutaj swoje dane do gadu gadu i jeszcze to działało. Dalej mamy odtwarzacz audio. Are you ready to Amarok? Nie wiem. Nie wiem, czy mamy tutaj muzykę jakąkolwiek. Tu możemy sobie przeskanować kolekcję utworów, ale tutaj nie mamy chyba żadnych samplowych rzeczy. Design aplikacji, no <laughs> jest taki goofy jak trochę. Wersja 2.02. Build date z 2009 roku, czyli to może być modyfikacja z 2009 w sumie. Możemy sobie nawet streama dodać, widzę, na przykład z radia czy z czegoś innego. Wszystko widzę, że jeszcze uruchamia się tutaj w pasku zadań, więc tu wezmę to może powyłączam wszystko. Update Notifier, co? Install. Install package. Zainstaluj. Chcę mieć zupdate'owany system. O, już się zaktualizowały. You will need to restart Amarok Player. Aha, fajnie. Sprawdźmy teraz aplikację, bo tutaj były właśnie te samplowe. Mamy tutaj aplikację do grafiki. Okulara już widzieliśmy, więc sobie go pominiemy. Mamy Gwenview. Gwenview, widzę, że to jest przeglądarka plików połączona chyba z odtwarzaczem obrazków takich.
Sprawdźmy wallpapers. No nic nie widzę, no what? Co ty odpalasz, ziomeczku? No all supported files. Odpala większość plików też, ale nie odpala tych tapet. Albo ich tam nie ma. <laughs> Kurde, fajny plot twist. No i tutaj mamy jeszcze K-Snapshot, też programik do robienia screenshotów. Możemy sobie zrobić screenshot całego ekranu albo takiego regionu na przykład. No sobie zróbmy tego. Aha, żeby zrobić snapshot, trzeba kliknąć Enter. Dobra, jak ja podwójnie klikałem, no i takim oto sposobem zrobiłem. Dalej mamy zakładkę Internet. Tutaj mamy troszeczkę więcej rzeczy. Patrzcie, mamy KTorrent. KTorrent, jak nazwa wskazuje, no tu już nieistniejące rzeczy. To jest klient do <laughs> torrentów, pewnie też na BitTorrencie bazowany. Albo nie. Desktop Sharing. Programik widzę do pulpitu zdalnego. Feed Reader, programik do czytania RSS-ów, to już chyba widzieliśmy. Mamy klient IRCA, już kolejny, Quasel IRC, chyba w swojej starej wersji właśnie, no to z niej chyba nie wejdziemy już na IRCA. Ale sprawdźmy. A, nie ma tutaj żadnych serwerów, no to nie dołączymy. <laughs> Klient maila widzieliśmy, widzieliśmy przeglądarkę, mamy jeszcze KDE Bluetooth 4. Tylko że Bluetootha ja nie mam, więc no nie przetestujemy tego. Dalej mamy multimedia, Sound Mixer widzieliśmy, zobaczmy Video Player. Dragon Player. What media would you like to play? No nie wiem, play disc. W ogóle sprawdźmy, czy Linux potrafi uruchomić płytę DVD. Sięgnę sobie jedną z mojej półki. W ogóle śmieszny plot twist z tą płytą. Kupiłem ją za 5 zł w Biedronce. Mam nadzieję, że płyta się uruchomi bezbłędnie. <laughs> Oby. Dobra, napęd ruszył. Narzeczony na niby DVD. <laughs> Play media. Play disc. No i co dalej? RIP DVD Video Tiles? Kurde, to jeszcze ma riperkę w środku. Matko jedyna, mogę ripować płyty na Hannah Montana Linux. Zawsze to chciałem robić. Czemu nie mogę uruchomić płyty? Sprawdźmy może prosto z płyty. Jest tutaj plik WOB. Jak nie ma WOBów, to po co ty masz opcję odpalania płyt? Ja nie rozumiem. Weźmy all files. O nie, nie ma all files. <laughs> W dupie, no. Co to za program jest, że nawet nie potrafi płyty odpalić? Super, po prostu prześwietnie. No dobra, no to zobaczymy sobie może Reaperkę w akcji, co? Last plugin device. RIP Video DVD Tiles. Jeżeli ten program zripuje nową płytę DVD, to ja pasuję. O ile się to w ogóle uruchomi, to trzeba od tego zacząć. Dalej mamy Office. Mamy książkę adresową. Książka, książka adresowa, no nic ciekawego. Menedżer informacji personalnych. <laughs> No Jezu, co to są za programy? To już chyba widzieliśmy. Dalej mamy ustawienia. To ustawienia portfela. A, to jest chyba też do haseł Unixowych, nie wiem. Spróbujmy jeszcze raz uruchomić ten program. Płytka się zatrzymała. Mam się bać? Chyba nie. Oho, płyta się uruchomiła.
Co ty robisz z moją płytą? To wygląda, jakby próbował załadować aplikację, ale nie mógł. Dobra, pasuje. Nie umiesz uruchomić płyty, to kij ci w oko. Moje narzeczone na niby nie zostanie uruchomione. Dalej mamy jeszcze ustawienia Qt4, ale no tego też nie będę ogarniał, bo jeszcze coś popsuję. Powiem wam szczerze, czy jest sens patrzenia po kolei tych aplikacji wszystkich, skoro wiemy, do czego one wszystkie są? No może oprócz tych. Sprawdźmy sobie Advanced Text Editor. Tutaj możemy sobie robić dokumenty, możemy sobie robić także nowe. O, zwykły Kate, widzicie. Dalej Archiving Tool, ARC. Programik do robienia rarów i innych tutaj archiwizacyjnych tutaj pliczków. 7zipa nawet, proszę bardzo. Dalej mamy K-Mouse Tool, programik do myszki. Co? To widziałem chyba w panelu sterowania, albo mi się wydaje. A, to jest Automatic Mouse Click, to jest makro. Kurde, wprowadzili makro do tej wersji, no ja nie mogę. Co to jest? Personal Time Tracker, co to może być? Czym jest Personal Time Tracker? To jest chyba coś do alarmów czy coś, nie wiem. Time Tracker, może coś, jakiś minutnik. Dalej mamy Pop-up Notes. No proszę, to jest odpowiednik Sticky Notesów z Windowsa Visty. No i to coś może zostać nam na ekranie, o proszę bardzo. Więc sprawdźmy, co mamy dalej. Dalej mamy kalkulator naukowy. Jezu, ten motyw jest taki szpetny, no ale cóż. Sprawdźmy sobie 8 przez 0. Infinity. Następna jest lupa. No dobra, lupa jak lupa, no <laughs> wygląda zwyczajnie. Możemy ustawić tryb podążania za myszką, możemy ustawić jeszcze chyba tryb tutaj w selekcji na pulpicie. To jest w sumie lepsza lupa niż w Windowsie, bo chociaż tutaj możemy zaznaczyć sobie obszar, który ma powiększać, tak samo w jakiej skali. Tu jeszcze można oddalać dany obszar. Kurde, ciekawe, no, <laughs> lupa działająca na odwrót. Czemu nie mogę tego wyłączyć? What? Może muszę follow dać. Czemu nie mogę wyjść? Ej, daj mi z tego wyjść! Frajerska chmuro, co się stało? Dlaczego nie mogę wyjść z tego programu? O co chodzi? Idziemy dalej. Mamy klawiaturę ekranową. O, coś takiego. Proste jak nie wiem, ale działające chyba. No i ostatnia rzecz. KDE Groupware Wizard. Select the type of server. Nie wiem, e-group. Super. No i nie połączymy się, bo ja nie mam żadnych danych. Tak więc dobra, to byłoby na tyle z programów. Zobaczmy dalej. No nie, sprawdźmy dalej. Mamy komputer. Tu mamy odnośnik do głównego katalogu, do internetu, do roota, no i do kosza. Ostatnio używane pliki, no i przycisk do wyłączenia systemu albo wylogowania się. No i tak, zobaczę jeszcze od biedy te gadżety niektóre. Sprawdźmy sobie te najciekawsze, które tak wyglądają na ciekawe. Life. Jakieś życie. Co to jest? Co to mi się generuje tutaj? Mogę zwiększyć, co prawda, ilość tych komórek, ale Nie wiem, czy to coś da. Dalej mamy słownik. Nie wiem, smell. You smell like you farted. Racism? What? Monitor systemu. Tu akurat pokazuje nam, ile miejsca na dysku zostało zużyte na ten system. No za dużo. Mamy jeszcze widget z wylogowaniem się z systemu albo zablokowaniem sesji. Bruch. 15 Puzzle. Też widzę inspiracja bardzo Vistą. X-Eyes Clone. A, to są te oczy, co tak chodzą za kursorem. <laughs> Widziałem na jakimś live'ie chyba u SKKF-a, z live z Windowsa 1. Monitor systemu drugi, tym razem pokazujący informacje o urządzeniach. I widzę, że dobrze pokazuje w miarę. 3D Model of the Earth, Blue Marble. OpenGL Shaders not supported? Mi się wydaje, że drivery pod Linuxa, pod tą Integrę były lepsze niż w Windowsie. What? Kolejny monitor systemu, tym razem pokazujący zużycie procesora. <laughs> Ups, wyłączyłem sobie folder, a w sumie walić to. Twitter Microblogging, KDE Twitter. Ciekawe, czy działa nawet dzisiaj z Xem. Dalej mamy kalendarz w takiej oto formie, nawet wygląda ok. Kolejny system monitor, tym razem do chyba wszystkiego. Dokładnie, to jest już do wszystkiego. Widzę wszystko złączone. Nawet miernik temperatur zrobili, bruch. No i jeszcze przeglądarka internetowa jako widget. To nie może się sprawdzić. To nie wiem, co to jest za slider. I to chyba nie działa. Super. Wiem, na czym zadziała. Example domain, dobra, zadziałało. <laughs> Jeszcze z CSS-em, więc okej. No i to by było chyba na tyle z takich ciekawszych widgetów. Sprawdźmy jeszcze szybko, co my tu mamy na pasku. Widzę, mamy po raz kolejny Clippera, czyli menadżer do kopiowania rzeczy. Mamy jeszcze informacje o update'ach. Incomplete language support. Run this action now. Select language to install. Ja jestem na polskim. Gdzie jest polski? What the fuck? Tu widzę jeszcze upgrade. W ogóle patrzcie, to nie jest Hannah Montana Linux, to jest Kubuntu pod przykrywką. Do you want to do a full upgrade to the new distribution release? Za chwilę. Na tym skończymy odcinek. KOrganizer. To jest organizer. On ma tutaj, widzę, dużo rzeczy. Możesz zaplanować sobie jakieś wydarzenia, jakieś tutaj listy, co możesz sobie zrobić, jakiś dzienniczek, coś do wydrukowania możemy sobie ustawić. Taki organizer po prostu, najzwyklejszy, tylko komputerowy. No i to w zasadzie tyle. Więcej tutaj nic nie ma. Tu możemy sobie... O, tutaj też coś jest, widzę pod tym przyciskiem. Screen Edge. Cokolwiek to znaczy. Możemy sobie zwiększyć wielkość tego paska. O matko. Czekaj, Screen Edge. Czy mogę w lewo? Nie, nie mogę. Tutaj jest jakiś przycisk, ale... A, mogę pozycję go zmienić. Dobra. Mogę jeszcze go poszerzyć? Czy coś? Czy nie? Mogę go poszerzyć. O, w dół. Dobra, mamy pełny pasek. Dobra, cofam to, co powiedziałem. Pasek jednak jest na cały pulpit, tylko trzeba go tutaj przestawić i go rozszerzyć. Tak więc dobra, tym oto akcentem chyba kończymy ten filmik. Odpalę jeszcze na koniec update'a <laughs> tego Kubuntu. Zobaczymy, czy to zadziała, czy nie. Welcome to Ubuntu!
A Kubuntu? O matko, no dobra, upgrade. Jeżeli to zupdate'ujesz, to ja nie wiem. Albo nie. Fatalny błąd. Co się stało? No debugging symbols found. No to nie zupdate'ujemy systemu, tak więc no. <laughs> Tak więc co? To by było na tyle, jeżeli chodzi o ten filmik. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Hannah Montana Linux to tak naprawdę Kubuntu, ale i tak nazwę ten filmik Hannah Montana Linux, bo każdy pewnie kojarzy ten system z tej nazwy. Dobra, tak więc standardowo, jeżeli macie jakiekolwiek propozycje, które chcecie, abym zrealizował, na przykład, nie wiem, zainstalowanie jakiegoś systemu, czy pokazanie czegoś, no to możecie śmiało zostawić komentarz pod filmem. Ja z chęcią zobaczę tą propozycję, ogarnę mniej więcej i przypnę do listy. Jeżeli podobają wam się takie treści i chcecie ich więcej, no to śmiało możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem, abyście mieli powiadomienia o następnych filmach. No i co? Dziękuję wam bardzo jeszcze raz, no i trzymajcie się. Do następnego materiału. Sie! Ja pitole, co to był za system, bro?